Siema, siema, kryptoświry, witam was bardzo serdecznie po wakacyjnej przerwie, gdzie taplałem się w greckich basenach i jakimś tam morzu. Czas, słuchajcie, wrócić na ryneczek, bo na ryneczku się trochę dzieje i się trochę jeszcze może wydarzyć. A co dokładnie w dzisiejszym odcinku, to się oczywiście dowiecie po kolei, jak pooglądacie nudne intro. No to oczywiście na początek, słuchajcie, to co wam muszę przekazać, tak jak zawsze, to ja nie jestem doradcą finansowym, nic co zobaczycie w tym filmie nie może być traktowane jako porada inwestycyjna. Do porady inwestycyjnej znajdźcie sobie jakiegoś Mariana albo Eustachego, który oczywiście jest takim licencjonowanym poradnikiem poradzającym, no i wówczas on na pewno się wami odpowiednio zaopiekuje, przytuli i otrze łzy, jak będzie pomidor. A co w dzisiejszym odcinku? W dzisiejszym odcinku, słuchajcie, powiem wam, co ja sądzę o tym, co się tutaj dzieje i o tej narracji, że mamy już, o, już mamy dołeczek, dołeczek, już teraz dawaj tylko portfelik, Halinka, bo będziemy ładowali sobie na Bahama drinka. O, żeby tak to się nie skończyło, ponieważ takie jest moje zdanie i postaram się wam jakokolwiek to uargumentować w najbliższych minutach. To jest bardzo ważne i oczywiście to, co będzie dalej, to oprócz tego, że widzę tutaj dołek i za chwilę wam powiem dlaczego, albo to znaczy inaczej, oprócz tego, że wszyscy widzą tu dołek, a ja tak nie do końca go tutaj widzę, to za chwilkę wam postaram się to jakoś uargumentować po swojemu. Oprócz tego powiem wam, na co aktualnie zwracam bardzo mocną uwagę i na co patrzę. Jak już się dowiem, na co patrzę, to jeszcze puścimy z 2-3 newsy, które też będą nawiązaniem do tego, że o, dołek, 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 srołek. Dobra, no to lecimy, słuchajcie, z koksem. Na początek. Dlaczego ja się tak upieram, że niekoniecznie tutaj w tej sytuacji, w której się znaleźliśmy, to jest dołek i teraz już tylko to the moon? Bo jak już wiecie, to często te wizje wszystkie, o, teraz to już to the moon, to będzie to the piwnica. Przede wszystkim, słuchajcie, tak, patrzymy sobie znowu na SOPR, na który już wiecie z poprzednich odcinków, że bardzo często oglądam ten wykres i zobaczcie, SOPR, długoterminowi hodlerzy Bitcoina są ciągle, ciągle na stracie i to teraz ten wskaźnik SOPR naprawdę potrafi, tak jak widzicie, wskazywać 0,38. Co to oznacza? To oznacza, że jeżeli wskaźnik jest powyżej jedynki, to znaczy, że hodlerzy sprzedają zyskiem. Jeżeli jest poniżej, to znaczy, że długoterminowi hodlerzy sprzedają ze stratą. Więc mamy ciągle ten wskaźnik na tym etapie, że hodlerzy długoterminowi są na stracie. Niestety nie jest to nic dobrego. Pamiętajcie o tym, że jeżeli ktoś się decyduje na sprzedawanie ze stratą i tak dalej, to znaczy, że no cena zbytnio W jego mniemaniu nie ma wizji, żeby wystrzeliła, to jest raz, dwa. Potrzebuje tego hajsu, który wyciąga na stracie, to jest trzy. No a cztery pokazuje tylko tyle, że jeżeli Bitcoin zacznie rosnąć, tak, czyli jeżeli my czekamy faktycznie na ten wystrzał, to ci, którzy wytrzymali aktualne ceny, oni też w końcu będą realizować albo zyski, albo ciąć straty, tak, czyli ten rajd do góry, o którym możemy, mówimy i tak dalej, może być naprawdę bardzo skomplikowany. To jest pierwsza kwestia i to jest dla mnie akurat najważniejsza kwestia. Druga kwestia to są działania FED, które niedługo się pojawią i tak naprawdę ja od tego bardzo mocno uzależniam to, co się wydarzy na rynku krypto i ewentualne dalsze moje decyzje. Co dalej z tym Fedem, to ja wam wytłumaczę później w dalszej części tego nagrania, ponieważ chciałbym przejść wam dalej do tego, na co ja aktualnie patrzę, ponieważ mówię, dla mnie w tym momencie, jeżeli chodzi o Bitcoina, dlaczego chcę przejść dalej, ponieważ nie chcę się tutaj zbytnio rozwodzić. Ja wiem, że to wygląda cudownie. O, może by tu jakaś flaga się na przykład, bullish flag narysowała i byśmy polecieli tak daleko, a tu za chwilę będzie i rozlane mleko, bo to nie jest tak do końca, że nam się wszystko pięknie zgadza, że mamy wyjście retest poziomu i mamy, słuchajcie, odpał do góry. W normalnej mojej narracji, w takiej jak zawsze wam przedstawiałem i w takiej jak zawsze wam mówiłem, że retest dla mnie, i nawet jak byłem na wakacjach, wspominałem o tym reteście, natomiast ten retest, słuchajcie, on się tworzy naprawdę bardzo blisko tych działań FED i ewentualnej decyzji o stopach procentowych, tak? Więc naprawdę dla mnie to jest bardzo ryzykowne, ponieważ tu możemy się naprawdę sturlać w dół i dopiero jak się odbijemy po raz kolejny, okaże się jeszcze, że wejdziemy kolejny raz w range'a i wyjdziemy dołem, czyli to, co mówiłem przed wakacjami na ostatnim nagraniu. Dlatego nie podniecam się tym retestem, chociaż on wygląda bardzo ładnie. Jedyny argument, jaki mam, żeby pod siebie go podkładać i tak dalej, się cieszyć, to mimo wszystko spadający wolumen, tak? Czyli spada nam tutaj w tym momencie to zainteresowanie. Mi się wydaje, że rynek naprawdę bardzo mocno czeka, a bez wolumenu nie będziemy mieli tu odbicia. A bez odbicia nie będziemy mieli tutaj, słuchajcie, wyższego wierzchołka. Bez wyższego wierzchołka nie będziemy mieli rajdu w górę. Zatem ostudźcie trochę galoty. Ja wiem, że jest fajnie, jak coś zaczyna się odrywać od ziemi i parę pięknych zielonych świec to już powoduje euforię, ale tutaj trzęsienie ziemi trzeba zatrzymać. Na co ja patrzę? Czyli to, co aktualnie zaczyna mnie interesować, to jest przede wszystkim, słuchajcie, CRO. Bo jak widzicie, jedna z najbardziej rozpoznawalnych giełd kryptowalut singapurska Crypto.com nie zatrzymuje się w silnej ekspansji na europejskim rynku. I teraz pomyślcie sobie tak, na świecie jest ogólnie biegunka, kupa, ciągle gorzej z krypto i tak dalej, a CRO sobie, słuchajcie, zaczyna nadal ekspansję na kolejne rynki. A jak sobie popatrzymy na wykres CRO, to możemy zobaczyć tylko i wyłącznie tyle, że CRO już było w kosmosie, oczywiście tendencja spadkowa, no bo tu są wiecznie złe informacje, natomiast jeżeli aktualnie ono potrafiło dobić nawet tam w okolice dolca, a jest za 12 centów, to chyba nie muszę wam mówić o tym, że skoro jest to giełda, która się rozwija, która ciągle o niej słyszymy, A ogólnie jej nominalna waluta ma teraz taką promkę, to myślę, że jest to temat bardzo, bardzo ciekawy do zainteresowania, bo w przypadku hossy myślę, że CRO będzie szło tak pionowo, jak szło tutaj. I dzisiaj w grupie na Telegramie, o, oczywiście zapraszam Was do grupy na Telegramie, bo link jest w opisu i oczywiście na mojego Twittera. To jest mój tweetek i jak chcecie być na krypto, to też wbijajcie na Twitka. Natomiast wracając do CRO, ktoś tam dzisiaj podpytywał nawet na Telegramie, co ewentualnie patrzeć i też żeśmy podpowiadali tokeny giełdowe i między innymi CRO teraz w moim mniemaniu naprawdę, jeżeli oni się ciągle starają, nie przejmują się tym, co się dzieje, myślę, że jest dobrym, dobrym naprawdę punktem zwrotnym, szczególnie przy tej cenie. Kolejna kwestia to Ethereum i naprawdę zaczynam na Ethereum bardzo mocno patrzeć. Jeżeli chodzi o Ethereum, to aktualnie po tym wystrzale, jaki nastąpił w ostatnim okresie, przenoszę się z tradowaniem z Bitcoina pod Ethereum. Dlaczego? Dlatego, że myślę, że Ethereum nawet będzie w stanie bardziej wyrywać niż Bitcoin, czyli tutaj Ethereum zleje dominację Bitcoina i myślę, że wyjdzie do góry. A skąd takie moje zdanie? Ponieważ ostatnio się troszeczkę parę pozytywnych wieści o Ethereum pokazało. Zobaczcie od razu, jaką mamy reakcję. I tak naprawdę będę tradował po prostu pod pozycję, pod longi, będę grał w Ethereum i będę czekał, aż złapię taki moment, w którym ono naprawdę wystrzeli, czyli po prostu będę poszukiwał trendu wzrostowego. Z prostego względu uważam, że Ethereum ma szansę naprawdę się odstrzelić. W końcu padły jakieś daty tego przejścia na Proof of Stake i pewnie jak czytaliście, to wiecie, że ktoś tam wspominał, że to ma być wrzesień. W związku z powyższym tutaj może być mocne odklejenie do góry ceny i jeżeli ktoś kiedyś słyszał prognozy na Ethereum, że do 2020, 2025 ma to być 10 tysięcy dolarów, być może to jest ten moment, kiedy jeżeli faktycznie oni się zebrali, spieli i ruszyli, to może to jest to. Sami dobrze wiecie, jak dużo tematów jest na Ethereum, więc czemu nie? Natomiast z newsów na koniec, o których chciałbym wam powiedzieć, to na początek, słuchajcie, Tesla, o której pewnie ostatnio słyszeliście, że Tesla sprzedała swoje bitcoiny. I dlaczego o tym mówię, chociaż już wszyscy o tym wiedzą? Mówię o tym nie pod kątem tego, że Tesla sprzedała swoje bitcoiny, no bo to już wszyscy wiedzą i jak byłem na urlopie, to wszyscy o tym wiedzieli i nawet wie o tym ciocia Genia, która o tym nie powinna wiedzieć. Natomiast chodzi o to, że Tesla ma, jak dobrze pamiętacie, Elon Musk, który tweetuje bardzo dużo, on ma ogromny wpływ na rynek krypto. I teraz uwaga, bo to, że oni sprzedali swoje bitcoiny, a sprzedali je dlatego, że potrzebowali tam, mają ogólnie swoje problemy przez COVID, z łańcuchami dostaw i tak dalej. Akcje Tesli też poleciały jakiś czas temu, w związku z powyższym zdecydowali się na wyprzedaż.
Jakby tutaj macie nawet napisane, że powodem, dla którego sprzedaliśmy część naszych bitcoinów, było nie to, że się nie byliśmy pewni, kiedy złagodzą blokady covidowe, ble, ble w Chinach, dlatego ważne było dla nas maksymalizowanie naszej pozycji gotówkowej, tak? Czyli wypluli bitcoiny, no bo mają taką sytuację z tymi łańcuchami dostaw, jaką mają, ale nie o tym chciałem wam powiedzieć. Chciałem wam powiedzieć o tym, że teraz powinniście pilnować tematu, kiedy Tesla znowu ogłosi, że Bitcoina kupuje, bo wtedy być może faktycznie na nowy żel dla Haliny będziecie mogli zarobić, ponieważ jeżeli Elon tweetuje, to rynek reaguje i o tym już wiemy od tamtego roku. W związku z powyższym sama wiadomość, że Tesla sprzedała, już jest oklepana, natomiast ta wiadomość, że Tesla otwiera się na zakup Bitcoina w przyszłości, jest bardzo ważna, ponieważ dzień, w którym Elon stwierdzi, że a jednak Bitcoinik jest fajny i ja se go wezmę, może być informacją dla Was, żeby zainstalować się w pozycję długą. Natomiast wracamy teraz do rynku i wbijamy znowu na Bitcoina. Bitcoin, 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 Bitcoin. No i dobra, i słuchajcie, co jest dla mnie, słuchajcie, tutaj ekstremalnie, ekstremalnie ważne. To jest to, że ten dzień, w którym teraz zostaną w najbliższym czasie ogłoszone te działania FED odnośnie stóp procentowych, może być mega, mega ultra ważnym. I tu naprawdę może być, słuchajcie, spływ kajakowy, pomidor, to the piwnica. Dlaczego o tym mówię? Ponieważ, słuchajcie, ekonomiści tacy jak ten pan Paul Krugman sam przyznał do tego, że on się mylił odnośnie inflacji, że to, co się teraz dzieje, jest naprawdę dla ludzkości i jakby taką porządną nauczką. Amerykanie bardzo mocno stymulowali rynek w okresie pandemicznym, pompowali kasę, że tak powiem, żeby gospodarkę utrzymać. Przeliczyli się z inflacją i zmagają się teraz z ogromną inflacją, która też oczywiście od iluś tam lat jest najwyższa. Tam nie pamiętam dokładnie od ilu, ale tam też jest jakiś tam rekord kilku dziesięcioleci, tak? Czyli tam, nie wiem, gdzieś 20 lat, 30. I teraz uwaga, bo to jest bardzo ważne. Jeżeli patrzymy na inflację z czasów, kiedy była ona w Ameryce taka rekordowa, nie wiem, tam w latach 80. przykładowo, no to wtedy fajna była korelacja, ponieważ wzrost inflacji powodował, że ludzie ratowali swój kapitał i na przykład kupowali złoto. Złoto było z tą inflacją bardzo dobrze skorelowane. Aktualnie mamy wzrost inflacji, a złoto, kurde, a złoto, słuchajcie, zobaczcie, jest w ciągłym jakby ruchu na dół, tak? Dlaczego tak się dzieje? Ponieważ to są całkiem inne czynniki i całkiem inaczej świat finansowy funkcjonuje niż funkcjonował, nie wiem, 40 lat temu, 30 lat temu, 20 lat temu i tak dalej. W związku z powyższym, skoro oni sami się przyznają do tego, że nie spodziewali się takiego obrotu wydarzeń, nie spodziewali się takiej sytuacji, to myślę, że bardzo agresywna polityka podnoszenia stóp procentowych może mieć przerzutkę na rynek krypto, tak? I uważajcie na to, co się wydarzy, ze względu po prostu, żeby się nie zapakować w złym momencie po prostu w rynek krypto.
I tak naprawdę oprócz tego mamy jeszcze takiego newsa odnośnie tutaj, że SEC czepia się <laughs> do Coinbase i tam mówi, że ten menadżer Coinbase'a po prostu sprzedawał newsy, co tam będzie wchodziło dla swojego brata, dla swojego friendsa, no i generalnie tam złożyli skargę i wypruli jakieś 9 projektów, które macie tutaj wymienione, więc też to, jak sami wiecie, to takie informacje, że SEC się do czegoś przypluwa, generalnie często powodują małe zawirowania i to mi się też bardzo nie podoba. Dlatego pilnujcie tego, co się aktualnie wydarzy na rynku, a jeżeli najbardziej Wam zależy na tym Ethereum, bo też widziałem, że dużo osób kupuje, znaczy, że planuje albo kupiło w tym miejscu, to jeżeli uwzględnimy, że ewentualnie w najbliższych dniach ma się nam rynek cofnąć, to proponowałbym skorzystać z FIBO, tak jak Wam mówiłem w swoim poradniku. Jeżeli sobie przycelujemy FIBO, to FIBO bardzo ładnie nam się będzie tutaj nagrywało na poziom najpierw 1320, 1300, a później 1200, 1250, tak? Więc ewentualnie jeżeli chcemy się załadować w Ethereum, to poczekałbym na ten ruch powrotny i ewentualnie wystrzał do góry. Nie wiem, czy to się wydarzy. Oczywiście niekoniecznie to, że teraz Ethereum ma być na fali, będzie powodowało, że ono będzie leciało w kosmos, bo na pewno Bitcoin troszeczkę za sobą Ethereum pociągnie, dlatego poczekałbym tutaj przy FIBO nad ewentualne te poziomy, żeby się zapakować i tutaj celować po prostu na te 1200, 1300, żeby ewentualnie pociągnąć ruch do góry. Ja, tak jak powiedziałem, przechodzę ze swoimi trade'ami na Ethereum z prostego względu. Uważam, że te oderwanie się Ethereum aktualnie nie jest przypadkowe i może przynieść całkiem fajne zwroty. Także tyle dzisiaj ode mnie. Mam nadzieję, że w tym tygodniu nie będzie rozczarowania na rynku krypto. Zobaczymy, co zrobi FED. No i tak naprawdę słuchajcie, no co, życzę Wam udanej niedzieli. Ja wracam z urlopu do życia. No i do usłyszenia.